Witam was, wszyst- witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I słuchajcie, dzisiaj sobie z moim kolegą poćwiczymy e, trochę W N osiem, trochę doświadczenia. Siemano, Pablo.
Siemano widzowie, na początku tego odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Haker, no i zapraszamy do oglądania.
Dokładnie tak, możemy już się odwracać, jak coś to jest pojedynek jeden na jeden, także nikt nam nie pomaga. I na początku, e, czekaj, obróć się do końca. I jesteś, jesteś gotowy?
Tak, tak.
Zaczynamy.
Jak to na początku?
Normalnie, gościu, o co ci chodzi? <laughs>
Odbiło się!
Ale ty za... czemu ty nie strzelasz z golda?
A ja nie wiedziałem, że można z wolno.
Dobra, dobra, to poczekaj, to ja też załaduję apaki, możesz raz we mnie oddać, bo jest nie fair. Strzelaj.
Czekaj, zasłaniam.
Dobra, to masz bok. No dawaj, strzel. Było porówno. O kurde, amorekę żeś mi uszkodził, no to nieźle.
<laughs>
Dobra, dobra, ee, przeładowałeś już, czy jeszcze?
Jeszcze nie. Jeszcze trzy sekundy. O już.
Dobra, zaczynamy. Oj, widzowie, poćwiczymy sobie W N osiem, ciekawe. Ciekawe. Eee. O kurde, ty! Tapeków to ja cię nigdzie nie przebiję. No nie, nie przebiłem pan... Nie przebiłem, no jak to jest możliwe? <laughs> Ten nie trafił. <laughs> Czekaj, czekajcie, czekajcie, widzowie. Gdzie tu, gdzie by tu przymierzyć, żeby przebić gościa? No nie, no gościa nie przebije, nie za, z, go, z golda tylko trzeba. Dawaj, dawaj, dingnij się, proszę bardzo. Dziękuję, o, o to chodziło, o to chodziło.
Trafiłem. A, dolną płytę byś pomylił.
Co? I ty, ja w dolną płytę nawet tego nie spenetruję. Nie, trzeba na goldach. <laughs> Ej, ty teraz z golda strzelasz, okej, dobra.
Co?
Zaczynamy z golda. Teraz dopiero zaczyna się zabawa. <laughs> Widzowie.
No.
Pogramy sobie ze trzy albo cztery rundki. Zobaczy i jedno, jednocześnie zobaczymy, który czołg jest lepszy. Na pewno wiesz, chodzi o doświadczenie, że ktoś jest lepszy albo gorszy. Ale ogólnie zobaczymy sobie, nie?
Mhm.
Kto jest lepszy, kto ma, kto, be, kto jakby miał walczyć z kimś, kto byłby lepszy. Jak ja tego nie przebiłem, nie mam pojęcia. Dobra, teraz ty też mnie nie przebijesz. No dawaj, co, mi, co tu jedziesz tak? No dawaj, nie przebijaj mnie. Dziękuję, o to właśnie chodziło.
Co?
Czemu
<laughs> Normalnie, no i ja teraz sobie na luzie, spokojnie, piękny, ładny kolor zielony. Nie przebijam, mimo to, że jest piękny, ładny kolor zielony. Widzowie, jesteście świadkami, nie mam pojęcia, jak to się stało. Teraz ty też mnie nie przebijesz, dziękuję. O to chodziło, przyjacielu drogi.
A jak to możliwe, nie, że się odbijemy?
Czekaj, czekaj. O, co, co ci uszkodziłem, co ci uszkodziłem?
No już czekam. E, nic.
Nie, no ale coś musiałem ci u-, krytycznie uszkodzić. Co ci uszkodziłem krytycznie?
Nie.
A, wiedziałem, że nic nie wiesz.
No.
To nie! Ale był pomarańczowy kolor, nie był zielony. No dawaj, dawaj, wychyl. Ja już przeładowałem prawie. Dobra, mam prawie przeład-, Dobra, mam już przeładowany pocisk. Tak, właśnie trzeba się kontować setą, żeby przeciwnik nie mógł cię przebić. O to właśnie chodziło. Bravissimo, Maus, to zrobiłeś. Bravissimo, Pablo. Bravissimo. O. Eee. <laughs> Ale wiesz, Maus na eseta, która jeszcze po wafie, to wiesz. Wiecie, widzowie, to ta, tam takich szans to nie ma, nie? Wiadomo, że tam wiadomo, <laughs> nie? O co chodzi. Że Maus nie miał buffa i wiecie, no. Tak słabo z nim teraz jest. Dobra, nie, niech nie będzie bitwa taka nudna, zaczynamy kurde zabawę. <laughs> Zaczynamy zabawę. Ta sklejeczka, no i to mi się podoba. O, ja to, to mi się podoba, przyjacielu. Jak coś, celuj mi w garnek. <laughs> Nie trafiłeś, serio, dobra. Chcesz przeżyć? Nie, dobra, bez przesady, śmierć. <laughs> Pyk. No dobra, to teraz zaraz widzimy się w garażu, widzowie. My już wybraliśmy pojazdy, ja wybrałem S T dwa, a Pablo wybrał E trzy. No uważam, że pojedynek no nie będzie fair, bo jednak e, E trzy, Tedek i e, czołg ciężki, tak? To to raczej, no raczej ja przegram, tak? Ale powiedzmy, zobaczymy, kto ma więcej W N osiem, bo ty masz, masz na pewno przewagę, bo masz E trzy, to masz na pewno dużą przewagę, ale zobaczymy, czy mimo to, że masz przewagę, ja wygram to, czy przegram.
Hm, moje zdolności strzelania lepiej nie mówić.
Ale wiesz, że jedziemy na środek, nie?
No wiem, wiem.
Ale ja mówię, woje,
Widzowie, widzowie, ja, ja mam plan, ja mam plan, ja wam napiszę na czacie. E, widzowie, my, widzowie, my już jak coś to e, mamy kolejne pojazdy. Teraz S T dwa kontra Panzer, par, e, Panzer K, e, K-Wagen. No uważam, że tutaj raczej S T dwa wygra, bo wie, nie wiem czy wiecie, ale Panzer K-Wagen, no można się dingnąć oczywiście, ale no on pancerza zbytnio nie ma, ma tylko lufę dobrą, która bije po pięćset sześćdziesiąt, tak? To tylko, ty, tylko tyle ma dobrego, nie? Ale nic więcej, no nie, to nie. Słownie, nie? Że można by było po tym pojeździe niemieckim czegoś się bardziej spodziewać, więcej spodziewać, no ale niestety. A ty masz golda, czy nie?
mm, nie wziąłem go.
Ach, no dobra, to najwyżej będzie pojedynek nie fair, bo ja będę strzelać z golda, ja, bo ja go nie mam tylko hajki, a hajków, hajków nie będę strzelać.
A ile łapiesz? Ile łapiesz?
Ja nie wiem, nie wiem. Razem, razem chyba dwadzieścia sekund dwa pociski.
Umiesz łowić?
Nie, dwadzieścia dwa se-, dwie sekundy. Dobra, to co? Zaczynamy. No, co ty robisz?
Ale...
Ale jak ty tym wychyliłeś w ogóle? Co ty robisz, gościu?
Czekaj, ty tym strzeliłeś? Ty tym strzeliłeś, bo nie zauważyłem. Dolną płytę?
E, nie, w bok. W bok ci strzeliłem.
A, widzę, no.
Dobra, dawaj, dawaj. O, chodź, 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 chodź. Chodź, ja chcę się tylko przytulić ładnie. <laughs> Idziesz. Jak ty mnie przebiłeś? O, pożałujesz. Co ci, e, Amorek ci uszkodziłem?
No. Amunicja też.
Tak myślałem. A naprawiłeś ją sobie?
I tak.
No chodź, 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 chodź. No przyjacielu, czemu się chowa?
No chodź.
Czemu się tak ładnie chowasz? O lol. Lolololo. Lolololololololo. Lololololo. Kurde.
<laughs>
Ty, ty, ran. Ty, ry, ry. Ty, ry, ry, ry. Ty, ry,
Ja pierdzielę.
<laughs> Ale mówiłem, że to będzie nie fair pojedynek, bo ja mam golda, ty nie masz golda, tak?
No.
Wiedziałem, że to pojedynek.
Po co ja wyjechałem?
To też, też się zdziwiłem. Widzimy się, widzowie, przy kolejnej bitewce. My już, mi, my już, widzowie, jesteśmy w kolejnej bitewce. Teraz pojedynek jest ym, całkiem wyrównany. Masz golda?
Mam trzy.
Dobra. To, co? Trzy golda tylko masz, ja nie mogę. Dobra, trudno, ale słuchajcie, yy, myślę, że walka będzie wyrównana, yy, bo ja wiem, że mam golda yy, i pewnie bez golda bym przegrał, ale yy, zobaczymy w tym pojedynku, czy tego pojedynku nie przegram, mimo to, że mam golda, nie?
No.
A miejmy nadzieję, że nie, że nie zginę tak szybko.
<laughs>
Ale E pięć... Ciekawe, co jest cięższe, obiekt dwa siedem siedem czy E pięć? Trochę nie wiem, ale nie strzelaj jeszcze.
Żartowałem, strzeliłem w bok, żeby ci tam.
O, ale słuchaj, e, ty, co jest cięższe, te E pięć czy obiekt dwa siedem siedem?
Nie wiem.
Dobra, tylko najgorsze jest to, widzowie, że teraz ja, jest całkiem wyrównanie, bo ja mam garnek ogromny i ja na wieżę grać nie mogę. Mimo to, dingasz się jeszcze z golda, no nie! To jest ja, widzowie.
Ja pierdzielę tam przy...
Za pięćset! Ale mi po, ale mi dobrze, ale ty, ale dobrze polosowało.
A, bo ty pełną płytę walisz.
Nie, bo ja mam średnich damage'a czterdzieści, czterysta.
Jak? Ej, czemu to była czwarta runda i ja czwarty raz mogę przegrać?
Nie mam pojęcia, nie mam. Chodź, co, boisz się? Ja nie mogę, będziemy się serio bawić w kotka i myszkę? Ja nie mogę, serio, chcesz się bawić w kotka i myszkę? Dobra. Bawimy się w kotka i myszkę.
Elo?
O, elo, elo. Czekaj. Czekaj. Co się pan prujesz?
<clears throat>
Ja nie mogę, serio bawisz się w kotka i myszkę. No nie, no nie, bądź taki, proszę. O, ale ładnie wychyliłeś.
Hmm. Bo ja takie nie mam, o kurde, jeśli zagapiłem i w ogóle ty. No wiedziałem.
Ej, zobaczymy, co jest cięższe, czekaj. Jezu, jeszcze się tyk. No dobra, to jest twoja śmierć. E, dziękuję widzowie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Show!